Dzień dobry, witam wszystkich entuzjastów liczb, cyferek oraz opasu bydła. Zapraszam na kolejne podsumowanie. Jest to już piętnasty miesiąc opasu dla grupy pierwszej. Grupa druga spędziła u nas już rok i grupa trzecia pół roku u nas na gospodarstwie już jest, już pół roku liczymy dla nich te koszty. No i co, bez zbędnego przedłużania zobaczmy, jak wyglądają nasze byki. Tak się chłopaki prezentują. Tutaj kilka słów podsumowania. To jak widać właśnie grupa pierwsza już są takie dosyć solidne, te sztuki duże. W grupie drugiej też fajnie te byki zaczynają wyglądać, robią się takie ulane miśki, można tak powiedzieć. W grupie trzeciej no one dopiero wchodzą w, te, w tą fazę takiego bardziej intensywnego, intensywnego wzrostu. Tamten nasz jeden zombiaczek troszeczkę jeszcze parszywie wygląda, ale nadrobi. Tak więc wszystko zmierza ku dobremu w tej grupie trzeciej. No i, no i nie wygląda to najgorzej. Miejmy nadzieję, że jakąś tą wagę będą łapać. A my przenosimy się do naszych kosztów. Marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Według cen rynkowych, jak zwykle nasza tabelka. Koszty związane z hodowlą. Pierwsze dwie linijki pomijamy. Prąd, tutaj już bez zbędnych, bez zbędnej polemiki. W grupie pierwszej około cztery złote, w grupie drugiej i trzeciej plus minus pięć złotych. Tutaj macie wszystko dokładnie z groszami, więc możecie obserwować, pauzować, jeśli chcecie. Paliwo tradycyjnie wynosi nas to około siedem złotych pięćdziesiąt groszy na sztukę.
Jeżeli koszty karmienia, to mleko, mleko, musli i C J to już jest za nami, zdecydowanie. Woda. Tutaj przypomnę, że wodę liczę na podstawie, na podstawie można powiedzieć książek. Gdzieś tam wyczytałem, ile mniej więcej takie bydło opasowe spożywa wody na dobę i w zależności właśnie tam jest od wagi chyba i od wieku są różne przeliczniki, więc to przyjmuję, bo nie mam tutaj pod każde poidło podciągniętego licznika, więc muszę sobie jakoś to oszacować. Tak więc grupa pierwsza plus minus trzy tysiące sześćset litrów, grupa druga cztery i pół, grupa trzecia trzy tysiące dwieście. No i koszty oscylują tak w granicach siedemnastu do dwudziestu pięciu złotych, w zależności od grupy. Sianko. dwieście czterdzieści złotych za tonę według cen rynkowych, za tonę, nie za balotę oczywiście. Tutaj każda grupa troszeczkę tego sianka podskubała, bo mamy takiego starego balota. No, musimy go skarmić. Jeżeli byczki nie będą chciały tego jeść i pójdzie to w gnój, to naprawdę nic się nie stało. A jeśli coś z tego jeszcze sobie wybiorą, to, to tylko na plus. Tak więc grupa pierwsza dwadzieścia kilo około, czyli niecałe pięć złotych kosztu. Grupa druga oraz trzecia trzydzieści kilo, czyli po siedem dwadzieścia kosztu całkowitego. Siano kiszonka dwieście dwadzieścia złotych według cen rynkowych za tonę. W grupie pierwszej sto czterdzieści kilo poszło, czyli trzy dyszki kosztów. W grupie drugiej i trzeciej dwieście dziesięć kilogramów, czyli po czterdzieści sześć złotych. No tak to jakoś dziwnie wyszło, że grupa druga i trzecia dostały tej siano kiszonki tyle samo. Kiszonka z kukurydzy sto trzydzieści złotych za tonę trzeba dać, według tego, co tam się ludzie oferują w internetach. Grupa pierwsza zjadła tonę czterysta, czyli koszt stu dziewięćdziesięciu złotych niespełna. Grupa druga tak samo, z tym, że jest różnica między kosztem na sztukę, z tego względu, że w grupie pierwszej mamy przecież cztery sztuki, w grupie drugiej sześć sztuk. Grupa trzecia zjadła tego zdecydowanie mniej, siedemset dwadzieścia kilogramów, co dało koszt dziewięćdziesięciu trzech złotych. No i tutaj właśnie w grupie trzeciej troszeczkę podganialiśmy tą sianokiszonką, żeby tam trochę tego poskubały więcej. Tak więc jeżeli chodzi o tą sianokiszonkę, to tak naprawdę w grupie drugiej troszeczkę zaniżyliśmy, tam mniej podawaliśmy, a grupę trzecią staraliśmy się tak właśnie karmić jak należy tą sianokiszonką. Oczywiście karmimy tak, żeby one wyjadały wszystko, nie stały głodne, ale też żeby na stole paszowym nam to nie zalegało i nie gniło, nie pleśniało. Lecimy dalej. Wysłodki, grupa pierwsza to na sześćset, prawie to na siedemset, czyli sześćdziesiąt siedem złotych na całą grupę. Grupa druga niespełna dwie tony wysłodek, czyli siedemdziesiąt sześć złotych i grupa trzecia prawie tona, czyli niecałe czterdzieści złotych.
Śruta zbożowa, no tutaj w tym miesiącu troszeczkę zamieszałem tymi komponentami, jeżeli chodzi o śrutę, już nie, nie używamy pszenicy, jest tylko sam jęczmień, owies. Śruta rzepakowa, premiks witaminowy oraz kreda. Dokładna rozpiska co, czego, ile jest na moim Facebooku, w tych tabelach właśnie, tylko troszeczkę bardziej rozbudowanych. Więc jeżeli ktoś jest naprawdę ciekawy, to zapraszam na mojego Facebooka, a jeżeli ktoś chce liczyć na własnym gospodarstwie, mniej więcej według tego schematu, który tutaj prezentuję, piszcie śmiało, tabelę udostępnię jak najbardziej. Tak więc śruta zbożowa, grupa pierwsza czterysta osiemdziesiąt kilo i tak już chyba zostanie do końca opasu, czyli niecałe czterysta złotych kosztu. W grupie drugiej jest tak samo, grupa trzecia zjadła sto dwadzieścia kilo naszej śruty, czyli dziewięćdziesiąt sześć złotych kosztu całkowitego za marzec. Słoma. W grupie pierwszej dwieście kilo, czyli trzy dyszki kosztu, w grupie drugiej, w grupie pierwszej dwieście kilo i trzy dyszki, w grupie drugiej trzysta kilo, czterdzieści pięć złotych i w grupie trzeciej sto pięćdziesiąt kilo, czyli dwadzieścia dwa złote. Lizawki. Za lizawkę płacimy dwanaście złotych, w grupie pierwszej dwie sztuki, w grupie drugiej jedna sztuka i w grupie trzeciej dwie lizawki. Ogólne koszty według cen rynkowych dla grupy pierwszej to jest siedemset osiemdziesiąt złotych, czyli niecałe dwie stówki na sztukę. W grupie drugiej osiemset trzydzieści pięć złotych, czyli niecałe sto czterdzieści złotych na sztukę i w grupie trzeciej trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych, czyli sześćdziesiąt sześć złotych na sztukę. No ta grupa trzecia tak wygląda, a nie inaczej, z tego względu, że te byczki są no, dużo mniejsze, jedzą dużo mniej, więc te koszty i też są mniejsze. Lecimy dalej. Według kosztów własnych tutaj ta część jest niezmienna, natomiast siano już tutaj nie będę może czytał dokładnie. Mniej więcej między trzy a cztery i pół złotego. Tutaj siano kiszonka między dwadzieścia a prawie trzydzieści złotych, w zależności od grupy, od tego ile zjadły. Tutaj macie po lewej stronie w zielonej tabelce dokładny koszt za tonę wyprodukowania w naszym gospodarstwie. No i tutaj dalej właśnie konkretne ceny, koszty całkowite. Kiszonka z kukurydzy dla grupy pierwszej siedemdziesiąt złotych, dla grupy drugiej tak samo, dla grupy trzeciej trzydzieści cztery złote, wysłodki dwadzieścia trzy złote, dwadzieścia sześć złotych i trzynaście złotych. Tutaj już nie przedłużam, robię na skróty, tak jak wcześniej wspominałem, jeśli chcecie, pauzujcie albo wbijajcie do mnie na fejsa. Śruta zbożowa pięćset jedenaście złotych za tonę w oparciu właśnie o, o te nasze koszty własne, koszty produkcji. Tutaj psy mi za oknem szczekają, jeżeli to słychać, to przepraszam, ale coś tam się musi dziać za tym oknem ciekawego. Tak więc grupa pierwsza za śrutę zbożową dwieście czterdzieści pięć złotych, grupa druga tak samo, grupa trzecia zaledwie sześć dyszek.
bo tej śruty jest mniej. Słoma, tak jak widać, niecałe dwie dychy w grupie drugiej i niecała dycha w, grup-, w grupie trzeciej. Lizawki cena taka sama jak w poprzedniej tabeli. No i to, co najciekawsze, to co mnie najbardziej interesuje, czyli jaki jest właśnie ten koszt według e, własnych kosztów, bo to są te takie właśnie rzeczywiste złotówki, które wydaliśmy na produkcję tej paszy i, i skarmienie tej paszy. E, tak więc czterysta pięćdziesiąt złotych niecałe w grupie pierwszej, czyli sto dwanaście na sztukę. czterysta siedemdziesiąt osiem w grupie drugiej, czyli osiem dyszek niecałe na sztukę i tutaj widzę, że od już paru miesięcy mniej więcej tak to oscyluje w tych granicach. No dosyć fajnie to wychodzi. I w grupie trzeciej dwieście czterdzieści dwa złote, czyli cztery dyszki na sztukę. Tak to wygląda. No. Całkiem, całkiem się to prezentuje, jeżeli chodzi o koszty właśnie własne. Zobaczmy, jak to wygląda od początku opasu. Tutaj już nie będę czytał wszystkiego, co i jak, bo by ten odcinek trwał godzinę czasu. Grupa pierwsza niecałe osiemnaście tysięcy już wygenerowała kosztu. Za sztukę jest to cztery tysiące czterysta. Tutaj przypominam, że tych byczków było wcześniej pięć. Niestety ten nasz parszywy simek, taki, który nie rósł, nam padł po drodze i, i właśnie koszty wyglądają tak, a nie inaczej. No cóż, takie rzeczy się zdarzają. Jest to ciekawy przykład właśnie, który mogę zaprezentować, jak to wygląda, jeśli jakaś sztuka nam padnie i jak te koszty się później rozkładają, że nie jest wtedy za wesoło. Tym bardziej, że po kosztach, po cenach rynkowych nie jest za wesoło, patrząc na to, co ile kosztuje, a po ile kupują bydło. No cóż. Grupa druga, osiemnaście tysięcy kosztu całkowitego, czyli na sztukę wychodzi trzy tysiące, tu już wygląda trochę lepiej. No i grupa trzecia, jedenaście siedemset całkowity, czyli niecałe dwa tysiące na sztukę. No i koszty własne. Tutaj troszeczkę będzie to przyjemniej wyglądać, bardziej będzie to cieszyć oko. Już ten zarobek w oczach widzimy większy. <laughs> trzynaście pięćset dla grupy pierwszej, czyli trzy osiemset na sztukę. Grupa druga czternaście pięćset niecałe, czyli dwa czterysta na sztukę. I grupa trzecia jedenaście tysięcy, czyli tysiąc osiemset na sztukę. Tutaj z groszami już nie będziemy wnikać. Czyli trochę lepiej. Trochę lepiej. E, tutaj dla porównania e, między cenami rynkowymi a kosztem własnym e, w tym miesiącu wygląda to tak. Natomiast od początku opasu wygląda to następująco. Jak widzimy, między cenami rynkowymi a kosztem własnym na sztuce już wychodzi w grupie pierwszej tysiąc złotych, w grupie drugiej sześćset złotych i w grupie trzeciej sto piętnaście złotych. Tak się to prezentuje.
Na szybko jeszcze wykresik, żeby Was tutaj nie zanudzać za bardzo. Jak widać, już od czterech miesięcy grupa trzecia wychodzi nam najtaniej. Chyba dochodzimy do wprawy, bo tak to się utrzymuje. No tutaj były też w grupie pierwszej i drugiej większe koszty leczenia na pewno w tych początkowych miesiącach, z tego co pamiętam. No natomiast jakoś to zaczyna wyglądać. Tak to się prezentuje. No i na sam koniec ta nasza zabawa, ten nasz puchar gospodarza. Pytanie brzmiało, ile w marcu będzie wynosić łączny koszt opasu wszystkich trzech grup. Oczywiście w oparciu o ceny rynkowe. No i to już była runda piąta i prawidłowa odpowiedź to dwa tysiące szesnaście złotych i dwa grosze. Zobaczmy, jak to wygląda, kto był najbliżej, kto ile dostał punktów, miejsca od dziesiątego do czwartego włącznie. Tak to wygląda. Miejsce trzecie pan Damian dostaje piętnaście punktów, pomylił się o niecałe dziewięć kilo. Przepraszam, o niecałe dziewięć złotych, to nie te, nie te zawody. Miejsce drugie Andrzej Rogoziński, osiemnaście punktów, pomyłka o sześć złotych i dwa grosze, czyli naprawdę blisko. I miejsce pierwsze Paweł K, dwadzieścia pięć punktów, pomyłka o niespełna pięć złotych. Tak się prezentuje ranking, jeżeli chodzi o rundę piątą. Przejdźmy teraz do klasyfikacji generalnej, czyli kto ile ma punktów od początku naszej zabawy. I lecimy tutaj muzyczka dla naszych zawodników i proszę sobie obserwować. Jak widać, sytuacja staje się coraz bardziej klarowna. Już mamy tutaj wyodrębnione miejsce pierwsze oraz drugie. Na miejscu trzecim jeszcze taki mały ścisk, ale już widzimy, że z zabawy na zabawę, z rundy na rundę tutaj dochodzi do pewnych roszad i ta zabawa staje się, myślę, ciekawsza. Tak jak w poprzednim odcinku wspominałem, mam już przemyślane pewne nagrody, upominki, więc, więc tutaj za waszą walkę w tych konkursach, za to, że śledzicie bacznie tą serię, coś tam, coś tam może będzie. Dobra. E, to by było chyba. A co by było na tyle? Jeszcze pytanie na kolejny miesiąc oczywiście.
Ile kilogramów kiszonki z kukurydzy oraz wysłodków w sumie zjedzą byki z wszystkich trzech grup biorących udział w liczeniu? Czyli ile zje kukurydzy i wysłodków grupa pierwsza, grupa druga oraz grupa trzecia. To wszystko sumujecie i podajecie mi wynik w kilogramach. Takie jest pytanie, takie jest zadanie. Zobaczymy, kto tym razem będzie najbliżej. E, tutaj taką małą zabawę właśnie sobie prowadzimy, bawimy się. No i teraz to już definitywnie byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki e, wszystkim, którzy bacznie obserwują od początku te nasze wyliczenia. Fajnie, że to poszło w eter i bardzo dobrze się przyjęło. Zobaczymy, jakie będą rezultaty tego naszego opasu, czyli jak zaczniemy sprzedawać te nasze byczki, jakie wyjdą nam te wyniki, bo, bo jestem naprawdę ciekaw tego eksperymentu. Dobra. Czyli dzięki, że oglądacie i co? I do następnego. Na razie. Cześć.